Z Ewangelii według świętego Mateusza. Kiedy schodzili z góry, uczniowie zapytali Jezusa: czemu uczeni w piśmie twierdzą, że najpierw musi przyjść Eliasz? On odparł: Eliasz istotnie przyjdzie i wszystko naprawi. Lecz powiadam wam, Eliasz już przyszedł, a nie poznali go i postąpili z nim tak, jak chcieli. Tak i Syn Człowieczy ma od nich cierpieć. Wtedy uczniowie zrozumieli, że mówił im o Janie Chrzcicielu. Są sytuacje, w których człowiek patrzy, a nie widzi. Wypadek, pełno gapiów, którzy patrzą. Czy widzą człowieka w potrzebie? Czyjeś inne zdanie. Patrzę na mojego wroga. Czemu nie widzę bliźniego? Podobnie było z Janem Chrzcicielem. To w nim przyszedł zapowiadany Eliasz, głoszący chwałę i wielkość zbliżającego się Pana. A jednak nikt go nie uszanował. Wręcz przeciwnie, przyszła śmierć i hańba. I to samo spadło na Jezusa. Patrzyli, ale nie widzieli w nim Boga. My też możemy popełnić ten błąd wobec Chrystusa. Po to jednak jest Adwent, żeby tak się nie stało. Po to jest ten czas przygotowania, żeby popracować nad swoim wzrokiem. Czy widzisz już Jezusa? Czy dostrzegłeś Go w tych ludziach, których spotykasz? Czy poznałeś Jego obecność w Eucharystii? Spróbuj. Spróbuj Go nie przeoczyć. Patrz i ucz się, jak oddawać swoje życie.